To jest niebywałe, ale ja już to wszystko powiedziałem. Tylko że to wszystko, co powiedziałem, okazało się kompletnie nieostre, w związku z tym muszę to powiedzieć jeszcze raz. Więc dzień dobry się z Państwem jeszcze raz. To znaczy po raz pierwszy, ale ja wiem, że to jest jeszcze raz. A miało być o plusach i minusach e, siłowni, o prognozach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i o tym, co udało się spieprzyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a jest tego trochę.
Jarema! NaJaremu йти! NaJaremu!
Ale zacznijmy od tych plusów związanych z siłownią w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przede wszystkim fajnie, że ludzie wrócili do ćwiczeń i to, co doceniliśmy i w zeszłym roku, i w mijającym roku, i coś, co będziemy doceniać również w przyszłym roku, to jest fakt, że zaczynamy bardziej przyglądać się sobie, swojemu zdrowiu, a ponieważ mamy więcej czasu, to również chyba też więcej czasu spędzamy przed lustrem i nie zawsze to, co widzimy przed lustrem, do końca nam się podoba. Ja wiem, że zawsze ktoś powie, no nie ma takiej sytuacji, w której zawsze, w której byśmy powiedzieli, okej, jest super, już więcej nic nie robię. Ale mówię tutaj o sytuacji, w której stajemy przed lustrem i mówimy, no chyba ostatnio z tym serniczkiem na święta to trochę przegięliśmy. Wkurza mnie zresztą to, że wszędzie pojawiają się te takie memy związane z tym serniczkiem, bo serniczek po pierwsze jest bardzo dobry, a po drugie jeden serniczek wcale nie sprawia, że nagle robimy się pff, i cała nasza dieta robi pff, i, i wszystko, co do tej pory robi pff. <laughs> Nie, takie rzeczy się nie dzieją. Ale wróćmy do meritum, ponieważ no teraz jestem taki cwany, ponieważ już to wszystko powiedziałem, więc powiem to jeszcze raz. Przede wszystkim doceniliśmy zdrowie i kondycję i tutaj um, pokazaliśmy my jako ludzkość, że jesteśmy w stanie ćwiczyć i na siłowni, i na dworze, i w domu, ale przede wszystkim zwracamy na to większą uwagę, więc to jest na pewno plus. I wydaje mi się, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będziemy chodzić na siłownię, będziemy ćwiczyć, będziemy starać się poprawiać swoje wyniki, również te zdrowotne, ponieważ zaczęliśmy bardziej się temu przyglądać. Po drugie, chcemy spotykać się z ludźmi. W dwa tysiące dwudziestym było to mocno utrudnione, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym poprawiło się, ale powiedzmy sobie szczerze, no jest tak jak jest. Wydaje mi się, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będziemy jeszcze bardziej tęsknić za tym kontaktem z ludźmi takimi face to face, w związku z tym na pewno siłownia to ułatwi. Po trzecie, zobaczyliśmy trenerów w internecie, ich ludzką twarz. To znaczy szczerze, jako klient bardzo często miałem takie poczucie, klient siłowni, miałem takie poczucie, że wchodząc na siłownię jestem jak ta antylopa wśród lwów. Wszyscy na mnie polują tylko żeby, a może by pan tutaj na trening przyszedł, może by pan tutaj poćwiczy, my panu pokażemy, jak te hantelki podnosić, jak tym żelastwem machać, tylko za sto pięćdziesiąt złotych za godzinę. I to było mega irytujące. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę, tak, na tym polega praca również trenerów personalnych.
To nie jest taka prosta sprawa, wyhaczyć klienta, do tego zainteresować go swoją ofertą i utrzymać go na dłużej, no bo jeden trening wiosny nie czyni. Więc w internecie zobaczyliśmy tę ludzką twarz trenerów personalnych. Pokazaliście, jak należy ćwiczyć, pokazaliście, że jesteście, pokazaliście również problemy swojej branży i pokazaliście, że fajnie jest z wami po prostu potrenować i czy to robimy w domu, czy za chwilę będziemy robić to na siłowni, to super, że ta więź, ta nić porozumienia została nawiązana. W końcu wyjdziemy z domów, bo nie ukrywam, że i w dwa tysiące dwudziestym, co zachęciło mnie do ruszania się w domu, w ogóle do ruszania się, a ponieważ byliśmy zamknięci, no to musiałem sobie znaleźć jakiś sposób na to, żeby ruszać się w domu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku branża wychodziła na ulicę, protestowała, chciała otwarcia, przekonywała, że jest bezpieczna, a my też chcieliśmy wyjść z tych domów, już mieliśmy dosyć tego zamknięcia, dosyć tego siedzenia, więc niewątpliwie w dwa tysiące dwudziestym roku wydaje mi się, że też będziemy chcieli wyjść na zewnątrz, będziemy chcieli ruszyć się poza dom i siłownia może być właśnie tym kierunkiem. I ostatnia rzecz to początek roku, to przede wszystkim rabaty, promocje, pakiety i tak dalej, i tak dalej. Ćwiczenia za złotówkę, karnet na cały rok za pięćdziesiąt złotych i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy są takie promocje, ale gdyby były, to, to pewnie by było o nich głośno. Więc to na pewno będzie zachęcać do tego, żeby podjąć te noworoczne wyzwania, żeby zacząć się ruszać, żeby kontynuować te ćwiczenia, które robiliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc te promocje na pewno będą zachęcać do tego, żeby pójść na siłownię. Dobra, no to posłodziłem. To teraz będzie o tych mankamentach związanych z siłownią i z ćwiczeniami. To trochę się też zazębia, bo przede wszystkim nauczyliśmy się trenować w domu. W dwa tysiące dwudziestym, kiedy ja zacząłem się ruszać, kiedy zobaczyłem w miarę szybko, bo po trzech miesiącach takie potężne efekty, stwierdziłem, kurczę, po co mi siłownia, skoro to wszystko mogę robić w domu? Albo inaczej, mogę ćwiczyć w domu. Nie muszę wydawać pieniędzy, nie muszę wychodzić, nie muszę e, kupować ciuchów odpowiednich i tak dalej, żeby się pokazać na siłowni. E, że to wszystko można robić w domowym zaciszu i to absolutnie nie przeszkadza. Stąd wzięła się skakanka, stąd okazało się, że nawet na niewielkiej powierzchni, jaką jest balkon, a teraz chyba na jeszcze mniejszej powierzchni, jakim jest fragment sypialni, też można wykonać pełny trening, albo tak mi się wydaje, przynajmniej taki trening, który jest dla mnie satysfakcjonujący. E, jestem w stanie w czterdzieści pięć minut, pięćdziesiąt minut spalić pięćset kalorii, przynajmniej według mojej opaski.
W ramach prezentu y, świątecznego dostałem sztangę. Mam również hantelki, mam skakankę, mogę to wszystko robić y, w domu. I trening siłowy, i trening cardio. To wszystko mogę robić bez wychodzenia w domu. Po co mi siłownia? No i brakuje nam świeżego powietrza. Zdecydowanie brakuje nam świeżego powietrza i jak sobie wyobrażasz, że z tego zamknięcia w domach przenieśliśmy się do takich zamkniętych stref w biurach, a teraz mamy przenieść się pod światło jarzeniówek na siłownię, to mam takie wrażenie, że przechodzimy z boksu do boksu. Z boksu domowego do boksu pracowego, do boksu ćwiczeniowego. I szczerze, jakoś trudno mi sobie wyobrazić, że siłownie są w stanie tak zorganizować przestrzeń, że ona będzie sympatyczna, że to będzie coś więcej niż ekskluzywny garaż wypełniony żelastwem. W związku z tym, jeżeli chodzi o chodzenie na siłownię, to jest chyba podstawowy problem polegający na tym, że my chcemy wyjść z pomieszczeń, a nie pakować się do nowego, odświeżonego, ładniejszego pomieszczenia. I wciąż jest za drogo. W sensie zawsze będzie za drogo, skoro można ćwiczyć w domu. Plusy i minusy, bo z jednej strony można powiedzieć jasne, mogę ćwiczyć w domu, robić pompki, przysiady, mogę ćwiczyć za pomocą odpowiednich narzędzi, jakim są hantelki i, i sztanga, mam skakankę, e, więc już trochę zainwestowałem w ten sprzęt. E, w ramach biletu, karnetu, w ramach wejścia na siłownię cały ten sprzęt i to dużo bardziej nowoczesny mam na miejscu. Więc, więc tu są te plusy i minusy, bo zawsze można powiedzieć, że wyjście na siłownię jest drogie, a w obecnej sytuacji będziemy starali się ciąć wydatki, oszczędzać na wszystkim, na czym się da. I powiedzmy sobie szczerze, dbanie o swoje zdrowie, dbanie o ćwiczenie, dbanie o formę jest na samym końcu naszych potrzeb, a, które musimy spełnić. Bardziej będziemy dbać o kosmetyki do samochodu, bardziej będziemy dbać o ciuchy, a na samym końcu gdzieś będą ćwiczenia i, i chodzenie na siłownię. I jakkolwiek to źle nie brzmi, jakkolwiek nie brzmi to strasznie, to tak niestety jest. I jakkolwiek by się denerwować na muzykę disco polo, tak ona będzie w pewnych kręgach popularna, choćby nie wiem, co by próbowano z tym zrobić. To były plusy i minusy, a teraz o zmarnowanej szansie. Ja mówiłem o tym, że z jednej strony fajnie, że poznaliśmy trenerów w internecie, że zobaczyliśmy tę ludzką twarz trenerów i zobaczyliśmy, że da się z nimi pogadać, popatrzeć, jak oni ćwiczą i, i wyciągnąć coś dla siebie. Ale branża jako branża wydaje mi się, że absolutnie zmarnowała tę szansę. Było głośno na temat protestów w branży fitness, było głośno na temat otwierania siłowni takich podziemnych i, i łamania obostrzeń, natomiast sama taka próba nawiązania kontaktu z tymi, którzy tak jak ja ćwiczą w domu i powiedzenia: ok, wiemy, że jest ciężko, fajnie, że się starasz, jak miną trudne czasy, zapraszamy cię do siebie. E, mamy dla ciebie to, to, to i to. E, Brakowało mi i wydaje mi się, że to jest mega zmarnowany potencjał, który można było wykorzystać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ponieważ ludzie byli przykuci do laptopów, byli przykuci do smartfonów, byli przykuci do ekranów i przez te ekrany można było jakby zaprosić ich do siebie na trudniejszy czas, a w tym czasie, w jakim wtedy to, to się odbywało, można było zorganizować to znacznie lepiej. W sensie miałem takie poczucie jednak, że ci trenerzy personalni, e, ci, e, którzy zachęcali do ćwiczeń, to była pewnego rodzaju partyzantka, która robiła to, e, bez trochę ładu i składu, trochę na własny rachunek, trochę pamiętając o swoich klientach i, e, próbując pozyskać nowych, ale to wszystko było na zasadzie tu i teraz, że nie było absolutnie żadnej długofalowej strategii na zasadzie wyjdziemy z kryzysu i co dalej. E, będziemy co, lizać rany, będziemy starali się odbudować to, co mieliśmy przed pandemią. Jakby kompletnie nie widzę w tym, żeby ta branża chciała w jakiśkolwiek zrobić krok naprzód. Ostatnio czytałem, że branża fitness próbuje, nie wiem czy to się stało czy nie, podpisać umowy z N F Z-em, żeby na przykład rehabilitacja była na, na siłowni, w związku z tym e, próba trochę takiego wyrwania państwowego kontraktu. Może to jest jakiś sposób na to, żeby uratować branżę fitness albo przynajmniej jej pomóc. Natomiast sama branża jako branża wydaje mi się, że mogła zrobić znacznie więcej niż zrobiła, oprócz mówienia, jak bardzo jest ciężko, jak bardzo jest źle. No i moim zdaniem te perspektywy, które stoją przed branżą fitness, przed siłowniami na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, to są podstawowa taka rzecz, to jest absolutnie niezmienność mody na bycie wysportowanym. Od czasów starożytnej Grecji i Rzymu po dzień dzisiejszy sportowa, wysportowana, atletyczna sylwetka była, jest i będzie w modzie, więc pod tym względem akurat siłownie nie muszą się bać, że nagle wróci moda na rubensowskie kształty. To raczej się nie stanie. Raczej będzie trudniej zachęcić ludzi do tego, żeby w ogóle zaczęli się ruszać, ponieważ bardzo dużo osób zasiedziało się w domach. W związku z tym też przywykliśmy się, przywykliśmy do jakiegoś rodzaju obrazu człowieka i, i może nie do końca mówimy sobie, okej, może już dajmy spokój sobie z tym, z tą walką o kaloryfer. Było, minęło, to już jest niemodne. Nie zgadzam się z tym i wydaje mi się, że prędzej czy później to, to, to będzie, to będzie się działo, więc tutaj, tutaj bym się o to nie obawiał. Po prostu moda na bycie fit, moda na bycie zdrowym, moda na bycie wysportowanym zawsze będzie. Albo i pewnie wielu osobom się to uda, wielu osobom się to nie uda, wiele osób będzie dążyć do tego, natomiast moda jako moda nie przenik-, nie, nie zaginie, o, nie przeminie, o, to chciałem powiedzieć. E, druga rzecz. Ostatnio e, mówiło się o tym, że mm, Każdej branży potrzebny jest jakiś taki trigger, coś, co sprawi, że ludzie jakby zwrócą się albo odkryją stare miejsca na nowo. I wydaje mi się, że takim triggerem, przynajmniej jeśli o mnie chodzi, to są duże programy telewizyjne. Z jednej strony Ninja Warrior. E, aż dziwne, że w ogóle taki program potrafił mnie wkręcić, ale jednak nie wkręcił. E, modne parki trampolin. E, jak zobaczyłem, jak ci ludzie się ruszają, jak oni wyglądają, to pomyślałem sobie, kurczę, żeby chociaż być w połowie albo w jednej dziesiątej tak sprawnym jak oni. Szczególnie, że byli to ludzie nie dwudziestoparolatkowie, tylko trzydziestoparolatkowie, czyli ludzie w moim wieku. I tak sobie myślę, kurczę, jeżeli oni się tak ruszają w moim wieku, to może ja też mogę chociaż troszeczkę w ten sposób się poruszać. I, i, i nie było to takie bezsensowne pakowanie, po prostu podnoszenie ciężarów dla samego podnoszenia ciężarów, tylko takie poczucie, że to się do czegoś jeszcze może przydać. W sensie um, nie wiem jeszcze do czego, <laughs> ale, ale bycie wysportowanym na pewno się do wielu rzeczy przydaje. Więc y, to duże telewizyjne show na pewno mnie zachęciło do tego, żeby trochę pomyśleć o sobie, trochę zacząć się ruszać. Y, W domach ogląda się Too Hot to Handle. Czy wam się to podoba, czy nie? Program może być mega głupi, ale jest zabawny, jest wciągający i ogląda się Too Hot to Handle. I gdzieś i w jednej, i w drugiej stronie pojawia się takie hmm, można by chociaż spróbować wyglądać tak jak oni. I trzeci program, który przychodzi mi do głowy, jeśli chodzi o, um, o bycie wysportowanym, to też czy, czy komuś się to podoba, czy nie, to wydaje mi się, że to będzie się absolutnie rozwijać, czyli wszystkie te sporty walki. Wydaje mi się, że wróci Tomasz Adamek i, i będzie, wróci moda na boks. Jest mnóstwo M M A w różnych odsłonach i odmianach, czy się to komuś podoba, czy nie. Ale nawet nie chodzi o to, żeby nauczyć się walczyć, tylko chodzi o to, że to, co mówiłem, czyli odkrywanie starego na nowo. Lanie się po mordach było od zawsze, natomiast teraz jest jakaś nowa moda na to, żeby się lać w taki, a nie inny sposób. Za tym idą gwiazdy, za tym idą pieniądze, za tym idzie popularność i, i gdzieś tam ta moda na to, żeby trochę się poruszać i trochę takiego barbarzyńskiego sportu spróbować też na pewno się pojawi. Więc wydaje mi się, że to również dla siłowni, dla branży fitness jest też taki trigger i, i, i taka lampka, że ej, ludzie się tym interesują, ludzie to klikają, ludzie to oglądają, w związku z tym może też warto stworzyć taką ofertę, która może nie będzie aż tak inwazyjna, w sensie nie będziemy brać największych dzików z siłowni i, i e, w ramach karnetu na przykład klientów będą poniewierać, bo chyba nie o to chodzi, ale na przykład pokażemy Ci kilka ruchów, żebyś na przykład następnym razem, kiedy będziesz po osiemnastej wracał z pracy do domu, to żebyś czuł się trochę pewniej. I, i odpowiednie stworzenie tak naprawdę całej tej otoczki wokół tego może takich casuali jak ja zachęcić do tego, żeby wybrać się na siłownię w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Albo można tak jak moja żona to zrobiła, czyli po prostu kupić mi bilet. I tak czy inaczej pójdę. <laughs> A jeżeli jesteście razem ze mną i macie swoje przemyślenia, to Was zachęcam do tego, żeby się podzielić. Częściej będą się pojawiać takie przemyślenia. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba. Zostawcie wszystko, co jest konieczne do tego, żeby się ze mną skomunikować. No i mówię, może macie jakiś własny pomysł albo własne przemyślenia, plusy, minusy, perspektywy i zmarnowane szanse, jeśli chodzi o branżę fitness. Na razie to tyle i pamiętajcie, żeby skakać na skakance, bo to jest bardzo fajny sport. Do zobaczenia.